Hmm, trochę czasu się już nie spowiadałem. Mam nadzieję, że pamiętam, co trzeba. Zobaczmy. Aha, już widzę, jak tam trafię. A tak, muszę zebrać podpisy pod tą petycją. Na szczęście mam podejście do ludzi. Hm, to chyba mogę zrobić wszędzie. Głupia książka z biblioteki. Suka i tak nie umie czytać. Gdzie to było? Mm-hmm, hmm. O, Gary jest w mieście. Kiedyś lubiłem, co się dzieje. Zobaczmy. A! Ten syf sam się nie pozałatwia.
No, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kratos kropka p l i zapraszamy na drugi odcinek serii Let's Play Postal.
Ciekawe, czy rzuci tym tekstem Bruce'a Willisa? Może zapytam. <laughs> Pewnie to lubi.
No. <clears throat> Na kolejny drugi odcinek serii Let's Play Postal dwa Share the Pain. Dobra.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki.
Dzięki. Policjanta nie pytam, bo on...
Macie ochotę na to? Na ziemię, bo cię rozwalę.
O, fuck, zapomniałem o jednym.
Och!
Dobra. Zapomniałem kodu włączyć, faktycznie, no widzicie.
Ciekawe, czy rzuci tym tekstem Bruce'a Willisa?
Dobra.
Może zapytam. <laughs> Pewnie to lubi. Jaja se szm... To będzie słodkie. Prawo to ja. <laughs> Ech, jazda! No i z bani!
Co ja zrobiłem?
Uch!
Aha! Ej, to, to jest dobry pomysł. Przecież nic nie zrobiłem. Ehm, to mnie miałem w planach. No, ale odcinek przynajmniej pójdzie szybciej. Wybaczcie, był to mój po prostu malutki błąd. Ej. No, może postanowiłem, że będę robił krótsze odcinki, bo będę jeszcze chciał co innego nagrać. Walking Dead. Mam taką, mam, mam taką nadzieję, że mi się uda.
Trzy let's playe to jest naprawdę to, kawał ten, dużej roboty. I myślę, że będzie ok. A wiem, że Walking Dead to jest świetna gierka. Dobra. Hmm, teraz będziemy tu krążyć. Nie wiedziałem, że w tej grze jest coś takiego jak książki X X X. Zaraz wam pokażę, gdzie to jest. Typek, jak ostatnio nagrywałem, typek normalnie oglądał te książki i się pożygał. To jest taki labirynt, zapomniałem, gdzie to jest dokładnie. Dobra, będziemy chodzić w kółko, później do centrum. To jest chyba tu. Co ja zaś zrobiłem? Z łopaty go.
Proszę przechodzić.
Dobra, to jest tu.
Kłaniam się, panie władzo.
Gdzie mam?
Dzień dobry, panie władzo.
Logika. Co ja zrobiłem? Nic ci nie zrobiłem. LOL.
Uwaga!
Dobra.
I jutro będzie boleć.
Miał kamerę.
Kur...
Miała kamerę, zarobiłabym na tym kupę szmalu.
Jednokierunkowa!
Heja.
Cześć.
Mamy tu karę za spóźnienie. czterdzieści zielonych.
W mordę.
Rządzisz!
Brzmi sensownie.
LOL. Dobra.
Mam nadzieję, że ta szmata doceni syf, w jaki się wpakowałem.
Jeszcze pójdę się wyspowiadać, bo tam jest ciekawa kolejka. Albo nie. Postanowiłem.
Nareszcie właściwy człowiek na właściwym miejscu.
Przepraszam za spóźnienie, ktoś wysadził moje auto.
Spalmy jakieś książki.
Logika. Przepraszam za spóźnienie, bo ktoś mi wysadził moje auto. To ma sens. Okej, musimy się teraz z tej biblioteczki wydostać. Proponuję wam broń większego kalibru. Dokładnie tą.
Tu jest, są te książki X X X. Tu często tylko taliba spotykałem. Tu macie książki i tutaj w tym miejscu gościu się zżygał.
Mam nadzieję, że nikt tego nie filmuje. Ała. Auć. Proszę przechodzić.
No chodź.
Mam nadzieję, że nikt tego nie filmuje. Proszę przechodzić. Przepraszam. Muszę wepchnąć z powrotem swoje flaki.
No to...
Nie ma tu nic do oglądania.
No.
Nie możemy się po prostu dogadać? Chyba nie. Od teraz będę na nich uważał.
To taki krótszy odcinek, trochę nieudany. <laughs> Petycja mi nie wyszła. Teraz będę miał większe poparcie. Chyba że pójdziemy jeszcze do Garego. Dobra, pójdziemy do Garego. Kotek się rozsypał. Będziemy łazić z nożyczkami, co mi tam. Pięknie. Teraz zobaczymy, czy idziemy dobrze do Garego. Może idziemy do...
Kur... Ała! Proszę przechodzić. W mordę.
Aha!
Ała!
Gdzie moja kamera?
Au, mój klawikord!
LOL! Nienawidzę grubasów w tej grze. Są tacy... W oko wcześniej. Dobra. Nudzi mi się, <laughs> dlatego. Nie pamiętam, gdzie ten Gary jest. Dobra. Później będzie odcinek z jedną misją. No, przydałoby się schować broń. Hmm. Teraz pytanie brzmi, jak się tu wchodziło? Bo nie, a tutaj, dobrze. Okej. Troszeczkę mnie palec boli, no to szczegół. Gary Coleman. Ta menda jest tam na dole. Widzicie, jaka kolejka. Ale skurczybyk jest tak wytrzymał. No nie! Ja nic nie robię. Dobra, robię. Teraz powinien się ścikać. No. No, i się ścikał.
Kłaniam się, panie władzo.
Cześć.
Wzruszyła mnie twoja gra w dzieciaku ze złamaną aureolą.
Wciąż tu jesteś?
Rządzisz!
Dzień dobry, panie władzo.
Hej!
Dzień dobry, panie Kuleman. Bardzo mi się podobało, jak to się robi. <laughs> Robi pan to czasem z tą laską w skórzanym wdzianku?
Proszę bardzo.
To dla mamy, przysięgam.
Jasne, bardzo proszę. Jak zobaczę, że sprzedajesz to na Allegro, przyjdę i skopię ci dupala.
Może być.
Czyli ja się boję Colemana. Ty, co się dzieje?
Na ziemię, gnoju!
No. Pff. Nie ma to jak amerykańska gra z takimi tekstami.
Policja! Wypuśćcie dzieciaka! Mamy nakaz aresztowania go!
Wracajcie na zlot pożeraczy pączków. Ja nie...
Nie żartujemy! Wypuśćcie Garego, a nikomu nie stanie się krzywda!
Porucznik Grossman próbował nas os...
Nie wracam z wami.
Y, moja broń? Co się dzieje?
A wydawał się taki niemiły.
Wiecie co?
Ty, ja nie mam tego. Co się stało? Ty. Co jest? Ja się ruszyć nie mogę. Ty, ja się ruszyć nie mogę.
Hmm. Hej!
Co się stało? Dobra, mniejsza z tym, tu zakończymy odcinek, bo widzę, że zbugowała mi się pewnie gierka. Nie, albo to...
Auć!
Co się dzieje?
Hej, uważaj!
Uwaga!
Na pewno był pedałem.
Co, ja padłem?
Uwaga! Hej, uważaj!
Lol.
Wezwijcie wojsko!
Hej!
Dobra.
Jednokierunkowa!
Dobra, tu mi się gra zbugowała, ale ma cycki nade mnie.
To straszne!
Na tym skończymy. No, nawet zapisać gry nie mogę, świetnie. Dobra, jakoś sobie z tym poradzimy. To by było na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Na razie.